Witam na kanale BBQ Grill i nie tylko. Dziś będę robił kiełbasę drobiową. Mam tu pierś i podudzie z indyka. Mięso dokładnie myjemy i osuszamy, kroimy w kostkę na około 3 cm. Mięso gotowe. Teraz możemy przystąpić do ważenia. Odmierzamy sól peklującą, ja daję 17 g na kilo. Odmierzoną sól dodajemy do mięsa i dokładnie mieszamy. Przekładamy do pojemnika, zamykamy i odstawiamy do lodówki na 24 godziny. Po dobie w lodówce przystępujemy do mielenia. Piersi mielimy na szarpaku, skórę na trójce, a podudzie na ósemce. Pomielone mięso przekładamy do większego pojemnika. Teraz będziemy przyprawiać. Ja daję na kilo mięsa po 2 gramy majeranku, kolendry i pieprzu i po jednym ząbku czosnku. Dokładnie mieszamy i odstawiamy do lodówki na minimum 3 godziny, najlepiej na noc. Po tym czasie dodajemy około pół szklanki zimnej wody i mieszamy około 15 minut do uzyskania odpowiedniej kleistości. Teraz możemy nabijać w jelita. Będą to jelita wieprzowe 28-30. Po nabiciu nakłuwamy wykałaczką i skręcamy w odpowiednie pętka. Kiełbasa teraz będzie obsuszana 3 godziny w temperaturze pokojowej. Po tym czasie będziemy wędzić. Osuszamy bez dymu około godziny w 45 stopniach. Jak już będzie sucha, puszczamy dym i podnosimy temperaturę do 55 stopni. Wędzimy około 3,5 godziny z rębkami buki olcha. Wędzimy do uzyskania koloru. A tak się prezentuje po wędzeniu. Teraz czas na parzenie. Parzymy w wodzie 85 stopni do uzyskania wewnątrz kiełbasy 72 stopnie.
Wieszamy do wystygnięcia na kilka godzin, po tym czasie wkładamy do lodówki. A tak prezentuje się gotowa kiełbasa następnego dnia. Delikatna i bardzo pyszna. Podobał Ci się przepis? Daj łapkę w górę lub napisz komentarz. A ja dziękuję i zapraszam na przyszłą niedzielę. Będę robił kiełbasę krakowską. Pozdrawiam i do zobaczenia.